Here in my room, I'm alone and loving you.
Cześć wszystkim! Dzisiaj pokażę Wam look inspirowany jedyną w swoim rodzaju Adrianą Limą i będzie to look inspirowany zdjęciem ze strony Victoria's Secret. I zobaczyłam to zdjęcie i po prostu zakochałam się. Adriana wyglądała przepięknie, seksownie i jest to bardzo uniwersalny look, ponieważ nie jest to zbyt mocny makijaż i wykonam makijaż oraz stylizację włosów na coś takiego, co mam w tej chwili. Jest to bardzo proste do wykonania, bardzo prosty tutorial, więc mam nadzieję, że Wam się spodoba. I jeśli tak, proszę polubcie ten filmik oraz zasubskrybujcie mój kanał, bardzo proszę. <laughs> I mam nadzieję, że będzie Wam się podobał ten pierwszy film, który wykonam po polsku, więc enjoy! <laughs> Zaczynając od podkładu używam dwóch ulubionych, Lumi Magique z L'Oreal i Flawless Matte Finish od Barry M. Rozprowadzam po całej twarzy moim ulubionym pędzlem z Hakuro. Następnie, aby ukryć niedoskonałości, ponieważ jak wiemy, Adriana nie ma żadnych niedoskonałości, używam swojego ulubionego korektora, bardzo dobrze kryjącego z Catrice. Następnie rozcieram go bardzo dobrze, a raczej wklepuję za pomocą serdecznego palca. Następnie powracam do pędzla do podkładu, aby wszystko ze sobą ładnie połączyć. Następnie nakładam delikatną warstwę pudru. Aby nadać twarzy trochę głębi, cieplejszego looku takiego jak Adriana, używam bronzera ze Sleeka i konturuję nim kości policzkowe, ym, czoło po bokach oraz linię żuchwy. Następnie używając rozświetlacza z tego samego zestawu, rozświetlam środek mojego czoła oraz ponad kośćmi policzkowymi. Powracając do bronzera, staram się wyprofilować mój nos w sposób, w jaki ma Adriana, czyli taki bardzo prosty nosek. Aby nadać taki naturalny rumieniec, jaki ma Adriana, używam Benetintu z Benefit i nakładam kilka kropeczek na policzek, a następnie delikatnie wklepuję palcem. Następnie staram się skopiować kształt brwi Adriany. Ja zwykle robię bardzo takie wydefiniowane, jakby, nie wiem, czy jest takie słowo, ale nieważne. Ona ma troszeczkę bardziej ten łuk delikatny, więc staram się to skopiować. Następnie przed użyciem cieni używam primera z firmy elf, żeby nasze cienie się tak jakby przykleiły i długo trzymały. Od tego makijażu poczułam się spragniona, więc wybaczcie tą wstawkę. <laughs> Następnie używam tego cienia złotego Guilty Pleasure, on się tak nazywa, jest to cień z Benefit i nakładam go na całą powiekę, jest to zwykły złoty połyskujący cień. Następnie używam Shimmer Down, jest to brązowy cień i używam go w załamaniu powieki. Następnie blenduję bardzo dobrze i wyciągam wysoko to blendowanie. Potem używając tego najciemniejszego cienia z paletki ym, powracam do zewnętrznego kącika i zaznaczam go oraz troszeczkę znów w załamaniu powieki i znów blenduję. Następnie za pomocą Tickle My Ivory rozświetlam wewnętrzny kącik oraz łuk pod moją brwią. Następnie wykonuję cienką, delikatną czarną linię na linii rzęs i wykonuję to za pomocą czarnej kredki, a następnie y, czarnym cieniem. Następnie nakładam moje ulubione rzęsy z Ardell i właściwie przecięłam je w połowie i używam ich tylko w zewnętrznym kąciku, ponieważ Adriana ma bardzo długie rzęsy w zewnętrznym kąciku. Aby podkreślić rzęsy, używam maskary z Benefit They're Real i ta maskara jest naprawdę świetna. Ja posiadam miniaturkę, ale wydłuża bardzo wasze rzęsy, rozdziela, nie skleja i jest świetna. Nie może zabraknąć czerwonych ust i ja używam pomadki z Maybelline o nazwie Pleasure Me Red, jest z kolekcji Color Sensational i używam jej, no oczywiście na całych moich ustach, a następnie używam czerwonego matowego cienia, aby wykonać takie matowe, aby uzyskać matowe wykończenie. I to jest nasz makijaż. Przechodzimy do włosów i aby nie zniszczyć moich końcówek, używam Exquisite Oil od Matrix Biology. Kupiłam go na Allegro, więc możecie łatwo go dostać i następnie rozczesuję moje włosy z pomocą Tangle Teezer. Moje włosy są z natury proste, więc prostuję tylko te partie, które uważam, że naprawdę tego potrzebują. Następnie, aby dodać trochę objętości, której no nie mam zbyt dużo, używam szamponu suchego z Batiste. I jest to mój ulubiony zapach z tych szamponów, jest to Wild. Następnie wyczesuję szampon oczywiście dokładnie. Zakładam włosy za ucho, żeby zobaczyć, w którym miejscu podpiąć. No i podpinam za pomocą wsuwek z tyłu głowy.
To move on. You know you make me feel alright.
I znów stwierdziłam, że potrzebuję trochę objętości, więc tapiruję część moich włosów, a właściwie tylko delikatnie po dwóch stronach.
I to jest nasz skończony look. Mam nadzieję, że podobał Wam się filmik. Jeśli tak, proszę o kciuk w górę. Będzie to dla mnie znak, że chcecie więcej tego typu filmików. I to by było na tyle. E, dziękuję za oglądanie i do zobaczenia. Pa!